Wojciech Chromy, kłaniam się. Naszym gościem jest Artur Chojecki, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były wojewoda warmińsko-mazurski. Witam pana.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, od regionu zaczniemy. Ma nie być szybkiego połączenia kolejowego z Giżycka przez Łomżę i Ostrołękę, które planowano jako tak zwaną szprychę Centralnego Portu Komunikacyjnego. Zamiast tego, zamiast linii kolejowych przecinających się w Baranowie, ma być tak zwana koncepcja Y, czyli linia kolei dużych prędkości w kierunku Poznania i Wrocławia. Co to oznacza dla Warmii i Mazur?
No to jest bardzo zła wiadomość dla naszego regionu, gdyby tak rzeczywiście się stało, bo wiem, że samorządowcy naszego regionu i nie tylko zresztą, tylko całej tej wschodniej ściany, bo dotyczy to rzeczywiście tej części wschodniej naszego kraju.
Będą monitorować. Tak, będą monitorować. Podlasia i Mazowsze.
No, znów będą wykluczeni z wielkiego projektu rozwojowego, bo Centralny Port Komunikacyjny to jest wielki projekt rozwojowy Polski, dla Polski, dający możliwości przecież nie tylko komunikacyjne, ale gospodarcze, także obronne, bo tak szeroko na ten projekt należy patrzeć.
Ale jak silna, panie pośle, była ta koncepcja pierwsza, która zakładała to połączenie z Giżycka przez Łomżę i Ostrołękę? Rozumiem, koncepcja koła, jeżeli miała to być jedna ze szprych.
Mhm. No to była, jeśli chodzi o projekty, to jakby ja nie mam tutaj wiedzy na ten temat, czy jak daleko.
No pytam pana z racji tego, że był pan wojewodą, to więc musiało coś do pana dotrzeć.
No oczywiście to na tym poziomie urzędniczym to jeszcze jakby to było za wcześnie, żeby te projekty do nas dotarły. Na poziomie politycznym no to była spójna koncepcja mówiąca o tym, że wszyscy obywatele naszego kraju, całego kraju mają mieć dostęp, łatwy dostęp do tego portu, który miał powstać, lotniczego, ale właśnie z takim z uwzględnieniem i czasów dojazdu, i komfortu podróżowania, i dawałby taki właśnie zrównoważony rozwój całego kraju. Koncepcja obecnego rządu, no to niestety jest powrót do tej forsowanej przez lata koncepcji takiej polaryzacyjno-dyfuzyjnej, tak to się mówiło, to znaczy, że wspieramy silne ośrodki,
Ale szczerze mówiąc, tak do końca niewiele z niej wynika, z tej koncepcji, z tych założeń, które przedstawił premier, bo na razie szczegółów jeszcze nie znamy. Pan mówi, wspieramy silne ośrodki, a
no ale to jest tak. No tak, no znaczy to my możemy się odwołać do historii trochę, że mówiąc, kiedy poprzednio rządziła ta ekipa, to jakby mówili właśnie o tym, że wspieramy silne ośrodki i stamtąd ten dobrobyt, który stworzymy, rozejdzie się po całym kraju. My zakwestionowaliśmy tą koncepcję, mówiąc o tym, że trzeba wspierać I mniejsze, i większe ośrodki. W pierwszej fazie, w pierwszym etapie oczywiście z naciskiem na te mniejsze, bo one były przez lata, przez dziesięciolecia zaniedbywane. I w tym duchu powstał także projekt Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Ale można też, panie pośle, odbić. Proszę dokończyć.
Dziś no, ja mam nadzieję, że determinacja samorządowców, którzy są prawdziwymi gospodarzami swoich gmin, swoich powiatów, swoich województw, spowoduje refleksję. Choć nadziei na to takiej wielkiej nie mam, ale jednak mam nadzieję, że pod presją
Samorządów.
i społeczeństwa, tak?
Mhm.
Bo już pod tą presją w ogóle, w mojej ocenie, premier Tusk zdecydował się, że jednak będzie kontynuowana budowa Centralnego Portu Komunikacyjnego. Więc jakby trochę w duchu takim, że presja ma sens, warto ze strony samorządowców, i ja będę tych samorządowców w tym wspierał, tą presję dalej kontynuować, aby i szprycha do Giżycka, ale w ogóle rozwój Polski Wschodniej trwał tak, jak trwał za rządów Prawa i Sprawiedliwości.
No właśnie, i tutaj można odbić piłeczkę, że Prawo i Sprawiedliwość miało 8 lat, żeby tą szprychę zrobić, żeby zrobić więcej w Centralnym Porcie Komunikacyjnym, a jest łąka jak na razie.
No, panie redaktorze, to tak wielkie projekty, to zawsze te fazy projektowe, fazy przygotowania, fazy no, przekucia koncepcji w działanie, no, trwają. To 8 lat to paradoksalnie to nie jest duży czas. Zwłaszcza jeśli jakby też powiemy, że różne poziomy, różne projekty, różne pomysły na Centralny Port Komunikacyjny no, powstawały, jak gdzieś, bo ja trochę się interesuję tą tematyką, już w latach 70., kiedy była na ten temat mowa. I no, ja dzisiaj, obecna koalicja rządzi już pół roku i nie ma jakby w każdym obszarze życia społecznego, gospodarczego nie mamy nic tak naprawdę, o co można by się zaczepić. My po pół roku naszych rządów mieliśmy już 500+, było już wiele projektów społecznych. Można powiedzieć, że to projekty, które jakby wymagały tylko środków i dystrybucji środków do społeczeństwa, ale no my przecież odchodząca wtedy koalicja mówiła, że nie ma pieniędzy, żadnych pieniędzy. No, my te pieniądze znaleźliśmy i przekazaliśmy społeczeństwu. Dzisiaj mamy znów niestety taką sytuację, że koalicja rządząca mówi, że nie ma pieniędzy i w związku z tym nic nie będziemy robili.
Może Prawo i Sprawiedliwość za dużo wydało, albo wydawało nierozważnie te pieniądze.
No my musieliśmy je zgromadzić, panie redaktorze. Budżet otrzymaliśmy w wysokości około 200 miliardów złotych po stronie dochodowej. Zostawiliśmy, mając około 600 miliardów po stronie dochodowej.
No z kolei premier Tusk mówił, że nie był to budżet zrównoważony, więc słowa przeciwko słowom, <laughs> my możemy tylko wierzyć.
Ja słowom premiera Tuska nie wierzę.
Dlaczego Prawo i Sprawiedliwość nie chce kompromisu w sprawie handlu w niedzielę?
Myślę, że kompromis, który my w porozumieniu ze stroną przede wszystkim pracowniczą, ze społeczeństwem wypracowaliśmy w okresie naszych rządów, kiedy wprowadziliśmy zakaz handlu w niedzielę, no był kompromisem takim, który pozwala wszystkim, którzy mają potrzebę handlu w niedzielę, tę potrzebę zaspokoić, a tym, którzy mają potrzebę spędzenia go z rodziną, na to, żeby odpocząć i spędzić ten czas z rodziną. Nie, ja specjalnie nie widzę powodu, żeby ten kompromis, który no, w takiej naprawdę szerokiej, no nie pamiętam jakichś wielkich protestów.
Pan mówi o możliwości otwarcia sklepów małych, jeżeli za ladą stanie właściciel tego sklepu.
Tak.
Obecny projekt, który jest w Sejmie, mówi o tym, żeby były dwie handlowe niedziele w miesiącu, czyli można powiedzieć, że 2 na 2 porówno. To nie jest kompromis właśnie?
No to są
Dwie handlowe, dwie wolne.
kolejne niedziele, w którym rzesza pracowników, tych, którzy, no umówmy się, którzy najmniej zarabiają, którzy najmniej z tego czerpią korzyści, no musi go spędzać zamiast z rodziną, musi go spędzać w pracy, a społeczeństwo, myślę, ma naprawdę w dzisiejszych czasach jest tyle okazji do robienia zakupów, żeby no jakby nie podważać tego konsensusu, który udało się, mówię, jakiś czas temu wypracować i teraz chcemy go burzyć. Ja osobiście nie widzę ku temu przesłanek.
Drugie czytanie w Sejmie jest tego projektu. Będzie głosowanie. Pan będzie, rozumiem, głosował przeciw temu projektowi.
No, zobaczymy, co jeszcze będzie w tych poprawkach, jak to będzie wyglądało. No i oczywiście no też no jak Będziemy dyskutować jeszcze wewnątrz swojego klubu i rozmawiać na ten temat, ale no w tym kształcie, na tym etapie ja nie widzę naprawdę społecznych przesłanek ku temu, żeby to, co mówię, jakiś czas temu udało się wypracować, żeby to zmieniać.
Jak sytuacja w Małopolsce grozi Prawu i Sprawiedliwości? W jaki sposób? Po raz szósty będzie wybierany tam marszałek.
No,
Ścierają się różne opcje Prawa i Sprawiedliwości w tym województwie.
sytuacja jest rzeczywiście trudna i zagmatwana, ale no, jakby na stole leżą moim zdaniem dwie opcje, to znaczy taka, a w zasadzie trzy, tak? To znaczy zgodnie z rekomendacjami wynikającymi ze statutu partii, które mówią o tym, że to władze centralne partii rekomendują osoby na tak wysokie stanowiska jak marszałek województwa.
No tak, ale część działaczy nie słucha prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
No, wobec nich już zostały wyciągnięte konsekwencje.
I mówi się,
Nie po to, żeby no, wykluczać i piętnować, ale po to, moim zdaniem, po to, żeby no, jakąś wywołać refleksję wśród tych działaczy, bo no, nie może być tak, przepraszam za użycie kolokwializmu, że ogon kręci psem. To znaczy nie może mniejszość jakaś, kilku radnych decydować o tym, jak ma jakby działanie całej partii w tym względzie wyglądać.
no tam jak wiemy sytuacja jest bardziej skomplikowana, bo ścierają się przynajmniej trzy opcje. Opcja pani Szydło, opcja pana Terleckiego i opcja pana prezydenta.
Okej, ale mamy 21 radnych, Prawo i Sprawiedliwość ma 21 radnych i około 13-14, czyli większość z tej grupy za każdym razem opowiada się za kandydaturą posła Łukasza Kmity. Jakaś mniejsza grupa no, widzi to inaczej. Ja znam posła Kmitę dobrze, bo był wojewodą i wiem, ile czasu, ile energii w ostatnim czasie spędził na rozmowach, na przekonywaniu swoich kolegów i dzisiaj, ja myślę, można się tylko przyłączyć do apelu wielu polityków Prawa i Sprawiedliwości mówiących o tym, że dla dobra i społeczności Małopolski, bo to Prawo i Sprawiedliwość wygrało tam wybory zdecydowanie, i dla spoistości Prawa i Sprawiedliwości.
I panie pośle, co się tam, jakie będzie rozstrzygnięcie, dowiemy się dziś i jakie będzie miało to przełożenie też na Prawo i Sprawiedliwość, dowiemy się pewnie w najbliższej przyszłości.
Tak jest.
Bardzo dziękuję. Artur Chojecki, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był naszym gościem. Wojciech Chromy, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję Państwu. Dobrego dnia.